To bardzo dobre widowisko, bardzo wyrównane. Obydwie drużyny w zasadzie od pierwszej do ostatniej minuty nie odpuściły i walczyły o zwycięstwo do końca. Troszeczkę szkoda z naszej strony, że w tak prosty sposób straciliśmy bramki, tym bardziej, że wiedzieliśmy, że Odra zaczyna od środka właśnie w takim stylu i jednak nie uchroniliśmy się od tej bramki w 12 sekundzie, dlatego to boli. No i przede wszystkim najważniejszy moment to była ta 45. minuta, gdzie dostaliśmy bramkę do szatni, bo dobrze zaczęliśmy grać. Jeżeli byśmy tej bramki nie stracili, myślę, że ta druga połowa byłaby jeszcze o wiele lepsza w naszym wykonaniu, ale trzeba tutaj duże słowa uznania dla drużyny Odry, bo naprawdę bardzo dobrą piłkę gra, poukładaną. Była bardzo wymagającym i groźnym przeciwnikiem, a dla nas po tym 3-0 tydzień temu chłopcy pokazali charakter, bo jednak podnieśli się z tych kolan i ten wynik remisowy, ten jeden punkt trzeba uszanować. Także gratuluję im tego, od czegoś trzeba zacząć, żeby później zdobywać komplet punktów.
Sam byłem zaskoczony tą bramką, bo to chyba była 10. sekunda meczu i mój zespół naprawdę grał dobrze, powiem. Kilka sytuacji było na podwyższenie wyniku, jednak nie wpadła. Dostaliśmy bramkę. No, teraz mi ciężko analizować na gorąco, na 1-1, no i troszeczkę nas to wybiło z rytmu, ale po pięknym, wolnym do szatni, można powiedzieć, schodziliśmy dobrym wynikiem. Uczulałem zawodników w przerwie, że drużyna Polonii postawi wszystko na jedną kartę. I albo tu wysoko przegrają, albo będą dążyć do kontaktu. No nie spodziewałem się, że los jest taki, że to, co nam dał, to nam zabrał, bo bramka na 2-2 to ja uważam, że jeszcze niektórzy zawodnicy byli w szatni. I tutaj cały czas twierdzę, że pompowanie się w szatni, a wyjście na boisko to są dwie różne sprawy. No i tu od tego momentu powiem wprost, drżałem o wynik tego spotkania. Jednak postanowiłem zrobić ofensywne zmiany młodych chłopaków, którzy byłem pewny, że nie będą kalkulować, będą chcieli Strzelić tą zwycięską bramkę nie udało się. Tak jak tutaj Igor powiedział, szanujemy ten punkt. Rozgrywki się dopiero zaczynają i myślę, że tak jak wcześniej mówiłem, że każdy mecz dla nas to jest doświadczenie i łapanie pewności gry w tej drugiej lidze. Dziękuję bardzo.
Czy to był mecz poziomu trzeciej ligi, czy jednak już drugiej? Jakby pan tak ocenił Polonię? Czy to już jest ten poziom drugoligowy?
No, ja uważam, że na pewno drugiej, bo jesteśmy w tej klasie rozgrywkowej i bynajmniej momentami ten poziom był bardzo wysoki, uważam. To jest moje zdanie oczywiście, każdy może inaczej komentować to spotkanie, ale jakość bramek, walka przede wszystkim, to była, uważam, na bardzo wysokim poziomie.
Jeszcze pytanie do trenera Odry w ostatnich 10 minutach. No, Odra nie potrafiła jakoś przycisnąć zbyt mocno zespół Polonii, miała problem z wyjściem z własnej połowy. Czy to wynikało bardziej z tego zabezpieczenia wyniku, czy już trochę brakowało sił zawodników?
Nie, ja wcześniej mówiłem, że zrobiłem bardzo ofensywne zmiany, bo i Niemczyk, i to są zawodnicy Sypek, to są młodzi zawodnicy, którzy nie kalkulują. I chcieliśmy ich wykorzystać młodość. No nie wyszło tym razem, no ale my też nie możemy się rzucać w końcówce meczu. Trzeba uszanować ten punkt, bo ja uważam, że ten punkt może nam jeszcze dużo dobrego przynieść.